Dzisiaj chciałam się pozachwycać trochę zbiornikami wodnymi, a konkretnie dwoma w pobliżu mojego miejsca zamieszkania. Jestem fanką jednodniowych wycieczek i dużo łatwiej jest pojechać nad wodę, która znajduje się pięć kilometrów od mojego domu, niż do Budapesztu, który znajduje się milion kilometrów od mojego domu. W każdej wolnej chwili próbuję spędzić czas aktywnie czy kreatywnie, dlatego zawsze wybieram jakąś opcję, która jest niedaleko mojego domu. Zwiedzanie pobliskich muzeów czy zabytków jest bardzo fajne, natomiast ostatnio nie jest zbyt wskazane, żeby znajdować się w grupie ludzi. Dlatego póki jest jeszcze ciepło, polecam spędzanie czasu na świeżym powietrzu. Dookoła zbiornika, który ja wybieram, jest droga asfaltowa, dlatego zamiast spacerować wybieram rolki. Kiedy na dworze jest powyżej trzydziestu stopni, wybieram pływanie. Ale ostatnio mamy jesień, jest trochę zimniej, więc lepiej pójść na spacer, czy tak jak już wspominałam, na rolki. Uwielbiam sobie przysiąść i poobserwować łabędzie czy kaczki, a czasem zdarzy się, że z wody wyskoczy jakaś rybka. Celowo używam tutaj sformułowania zbiornik wodny, a nie jezioro czy staw, ponieważ ten konkretnie, czyli Pogoria cztery, to zbiornik poeksploatacyjny. To taki zbiornik wodny, który zajmuje zagłębienie powstałe w wyniku odkrywkowego wyeksploatowania surowców mineralnych. Jego długość wynosi około pięć kilometrów, natomiast średnia szerokość to około jeden kilometr. W najgłębszym miejscu ma dwadzieścia trzy metry. Wodę pobiera z rzeki Czarnej Przemszy i też tam ją oddaje. Osobiście uważam, że jezioro to jest najlepsze miejsce, aby odpocząć od miejskiego zgiełku. Korzystając z okazji powiem, bo może ktoś jeszcze nie wie, że największym jeziorem w Polsce są Śniardwy. Położone są w krainie Wielkich Jezior Mazurskich. Co ciekawe, jest to jezioro polodowcowe. Drugie pod względem wielkości powierzchni w Polsce jezioro to Mamry. Akurat w tym filmie chciałam pokazać, jak tutaj jest ładnie i jakie tutaj są piękne widoki. Jednak rozumiem, że nie każdy może być zainteresowany i nie każdemu może to zapierać dech w piersiach. Ja niezależnie od tego, ile razy tutaj przyjeżdżam, zawsze podoba mi się tak samo. Byłam tutaj o każdej porze roku, czy to na spacerze, na rolkach, na rowerze, czy to popływać i zawsze jest pięknie, a za każdym razem jest zupełnie inaczej. Tutaj akurat możemy zobaczyć szalone życie kaczek. Zawsze bawiło mnie to, jak nurkują i wypływają w zupełnie innym miejscu. Oprócz kaczek i łabędzi możemy również tutaj spotkać perkozy i łyski. Niestety nie mam nagranych ani jednych, ani drugich i niestety nie udało mi się ich uchwycić na zdjęciach. Perkozy mają czubek na głowie, natomiast łyski mają taki biały dziób i są całe czarne. Często nad brzegiem możemy zobaczyć całą masę namiotów. Są to wędkarze, którzy tutaj nocują i wędkują. Co do pływania, to praktycznie na całej długości jest teoretycznie zakaz. Jest kilka takich miejsc, w których ludzie jednak się kąpią pomimo tego zakazu. Są tutaj plaże i nigdy policja nie przyjechała, aby kogoś ukarać czy skontrolować, czy akurat tutaj nie pływa. Po drugiej stronie wzdłuż linii brzegowej możemy zobaczyć rząd kamperów. Ludzie przyjeżdżają tutaj odpocząć, popływać na motorówkach, jak kogoś stać.
Dużo jest tutaj również windsurferów. I oczywiście ludzi, którzy pływają zwykłymi łódkami. I oczywiście mnóstwo piesków, które zostały zabrane na spacer, żeby się wybiegały. Nie brakuje tutaj również paralotniarzy, którzy czasami lecą tak nisko, że aż boję się, że mnie zahaczą, tak jak tutaj na przykład. Jak widać, pomysłów na kreatywne spędzanie czasu akurat tutaj nie brakuje, dlatego bardzo polecam wybrać się w takie miejsce. Czy to na jeden dzień, czy to na weekend, czy nawet na cały tydzień. W końcu na Mazury na żagle jedzie się na dwa tygodnie, a nie na weekend. Chociaż jak ktoś mieszka w miarę blisko, to pewnie i jedzie na weekend. Mogłabym mówić godzinami o tym, jak tutaj jest ładnie, ale tylko powiem, że zostawiłam jeszcze na końcu zdjęcia, które zrobiłam na przestrzeni kilku lat.